Lean po polsku.
Dzień dobry, Sławomir Szczepaniec, witam serdecznie wszystkich słuchaczy cyklu Lean po polsku. Prosimy o wyłączenie tego nagrania, ponieważ dzisiaj sprawy trudniejsze, może rozboleć głowa.
Może się tak zdarzyć. Dzień dobry Państwu.
Pan Daniel Rękas siedzi po prawej stronie z Warszawy, ze stolicy, dlatego że zwykły człowiek nie podoła chyba tym problemom, o którym chcemy dzisiaj rozmawiać. To jest poziomowany system ssący.
Nie jest to takie trudne, jak już się zacznie.
To taki odkurzacz, rozumiem.
Bardzo dobre porównanie. Jakbyśmy przyłączyli odkurzacz do końcowego magazynu bądź do miejsca, z którego są dystrybuowane dobra, poziomowany system ssący robi dokładnie, co by zrobił ten odkurzacz. Jeżeli by miał odpowiednio dużą moc i wysysał element po elemencie aż do klienta. To jest właśnie poziomowany system ssący.
Nie, słyszałem, że tym się straszy white beltów.
Można też straszyć greenbeltów nawet.
To mnie.
<laughs> Myślę, że tak. O co najbardziej chodzi? Najbardziej chodzi o to, żeby to klient decydował, co powinno być produkowane i tak ustawić produkcję, żeby było możliwe produkowanie tego w rytmie jak najbardziej zbliżonym do rytmu klienta.
Rozmawiajmy tak, jak gdybym nie był inżynierem pracującym w przemyśle w dziale badawczo-rozwojowym, ale raczej jak gdybym był dziennikarzem i promotorem marki. Da się to jakoś prosto wszystko powyjaśniać? Co to jest w ogóle system ssący? To jest ten odkurzacz.
Tak, to jest odkurzacz, bądź używając innego porównania, jest tak, jakbyśmy mieli łańcuch, czyli poszczególne działy w firmie by były kolejnymi ogniwami łańcucha. Ciężko się to pcha, powoduje to bardzo duże zagęszczenie w jednym miejscu, w innym. Ten łańcuch tworzy takie meandry. Jeżeli go będziemy ciągnęli, stworzymy napięcie, które spowoduje, że będziemy mogli wykonywać pracę, bo łatwiej jest pociągnąć coś, co jest na końcu łańcucha, niż, niż to pchać.
Łatwiej jest ciągnąć niż pchać. Dyskusja, która toczyła się, kiedy byłem posiadaczem Mercedesa z napędem tylnym, to zawsze na forum konkurencyjnych marek Audi stwierdzano, że właśnie łatwiej ciągnąć niż pchać. Zimą okazało się to rzeczywiście bardzo krytyczne. O jakie ssanie chodzi i kto ma ssać?
Idealnie, jeżeli to jest klient. W warunkach fabrycznych za klienta możemy uznawać następne stanowisko pracy, czyli poprzednie stanowisko pracy nie powinno wykonywać pracy do czasu, aż zwolni się miejsce, na które powinno, powinna ona trafić.
Pachnie mi to One Piece Flow.
Pachnie i jest to nieodłączny element systemu ssącego. Musi być One Piece Flow, musi być zarządzanie gospodarką magazynową, musi być zarządzanie y, produkcją w toku. Prawdopodobnie pomocny będzie system Kanban. Jest dużo rzeczy, które ułatwiają ten system i powodują, że on może żyć. Natomiast stąd już mamy bardzo prosty, prostą drogę do systemu just in time.
No właśnie, J I T, Just in Time, to system, który działa bez żadnych praktycznie buforów. Natomiast o kanbanach rozmawiałem z panem Andrzejem Kaniewskim, to jest współpracownik, współwłaściciel firmy Lean Hill również. To nagranie jest dostępne na mediach społecznościowych. Między innymi możecie o nie poprosić właśnie pana Andrzeja Kaniewskiego czy pana Daniela, oni wyślą to do was. Natomiast przykłady takich systemów w praktyce, gdzie to mogę spotkać?
W wielu fabrykach jesteśmy w trakcie też przekonywania klientów do tego, żeby to wdrażali u siebie. Czy to jest fabryka ryby, czy to jest dostawca paszy dla zwierząt. Wszędzie można wprowadzić taki system, natomiast wszędzie będzie on walczył z innymi ograniczeniami, bo inaczej mamy w produkcji masowej, powiedzmy produkcji ciągłej jogurtów, pasty do zębów, a inne ograniczenia mamy w fabrykach automotive, czyli z którymi walczyła Toyota.
Mhm, ja produkuję baterie, no może nie ja, ale pracuję w takiej firmie. Dlaczego ten system jest poziomowany?
Żeby odpowiedzieć na zapotrzebowanie klienta i żeby on dostał dokładnie to, co trzeba, muszą pojawiać się w pewnych miejscach bufory półproduktów bądź towaru gotowego. Chodzi o to, że w niektórych procesach proces produkcyjny jest dłuższy, jeden jest krótszy. Chodzi o to, żeby po pierwsze móc odpowiedzieć na zapotrzebowanie klienta, a po drugie, żeby w przypadku tych różnic długości procesów, żeby można było je dzielić na mniejsze części, żeby wszystkie pracowały w równym cyklu. Chodzi o to, żeby wypoziomować proces produkcyjny do tego stopnia, żeby wszystko płynęło przez fabrykę, żeby produkt, żeby nie potrzeba było dużych zapasów przed jednym stanowiskiem i żadnych zapasów przed innym.
Jak mam poziomować mój system ssący? Load leveling czy raczej level loading?
E,
Tak w ogóle. A propos terminologii fachowej.
chyba, chyba load leveling. Jeżeli mamy cztery operacje do wykonania jednej czynności, do zamknięcia jakiej, jakiegoś etapu produkcyjnego, e, najczęściej one mają różne czasy. W tradycyjnej metodologii skracamy ten najdłuższy. E, w przypadku poziomowanego systemu i podejścia Lean sumujemy je, a następnie dzielimy na daną liczbę operatorów. Chodzi o to, żeby wszyscy operatorzy mogli pracować, bądź wszystkie maszyny mogli pracować w tym samym cyklu.
I to jest rozbicie czynności procesu na identyczne kawałki, tak jak w filmie, jak w odcinku Sondy z osiemdziesiątego siódmego roku Fabryki bez ludzi, gdzie roboty wykonywały czynności, które trwały taką samą długość czasu. A to już jest krok do One Piece Flow, prawda?
I to jest podstawa Lean.
Kaizenka, remedium na nasze problemy z wyjściem systemu ssącego. Pan, panie Danielu, kończył automatykę i robotykę. Ja kończyłem elektronikę. Kryterium stabilności jest bardzo ważne.
Jest bardzo ważne i też od Tego, czy jak system jest stabilny, bo jak dobrze wiemy, każdy system jest stabilny, tylko jedne są mniej, drugie bardziej. Chodzi o to, że w przypadku bardziej niestabilnego systemu nie będziemy mogli odpowiednio zaplanować tego poziomowania, czyli jeżeli we wtorek ten proces trwa pięć minut, a w czwartek trwa czterdzieści osiem, ze względu na problemy produkcyjne, ze względu na e, brak towaru, ze względu na brak operatora, ze względu na innego operatora, to ciężko nam zapanować nad hajdżunką i nad poziomowaniem. Do tego potrzebno, potrzebni są doświadczeni operatorzy oraz świadomość kadry zarządzającej.
No właśnie, jak obliczać bufor wyjściowy? Czy zawsze bufor wyjściowy pozostanie bezawaryjny?
Bufor wyjściowy może się zmieniać w zależności od zapotrzebowania klienta, od pory roku, od tego, jakie mamy możliwości magazynowe, bo musimy pamiętać, że najważniejsze w Lean jest zapewnienie klientowi możliwości kupna naszego towaru. Nie może być sytuacji, że klient nie dostanie towaru, bo mamy za mały bufor. Klient musi dostać towar i to jest pierwsze kryterium Lean. E, dlatego z mojego doświadczenia my też tymi buforami sterowaliśmy, ale nie na tyle, żeby to było główne zadanie menedżerów. Także w przypadku ustalenia tych poziomów, dojścia do poziomu granicznego, ten bufor mógł się automatycznie zwiększać, żeby też można było produkować w odpowiednim cyklu, żeby był odpowiedni czas reakcji produkcji na wyprodukowanie danej ilości towaru.
Mhm. No dobrze, o kanbanach rozmawiałem już z panem Andrzejem Kaniewskim. Nie ma sensu powielać tego tematu. Ja zachęcę wszystkich do tego, żeby wysłuchali tego nagrania, które jest dostępne w internecie, między innymi na portalu LinkedIn. Jeżeli połączycie się ze mną, Sławomir Szczepaniec, dziennikarz i promotor marki, tam ono będzie podwieszone. Również kontakt z firmą Leanhill, z panem Danielem na przykład, jest możliwy, prawda?
Oczywiście zapraszam na profil LinkedIn, na stronę w w w kropka leanhill kropka com.
No i to tyle. Ja się cieszę, że głowa mnie jednak nie rozbolała po tym temacie. Mam nadzieję, że również słuchacze skorzystają. No a my, my wracajmy na Open Lean Conference w Poznaniu.
Jeszcze prelekcje, więc powinno być ciekawie.
Dziękuję.
Dziękuję również.